Że tak będzie coś. Tak to nie coś z tego. Myślałam, że zaraz mnie za, za kolana będzie łapał. Nie wiem, czuję się, jakbym wróciła do Matrixa. Sprawdzali mi dokumenty. Pytali się, co tu robiłam. Wow. Teraz to jest zderzenie z prawdziwym światem. Więc tak, moi drodzy. Czas dobiegł końca. Ale z drugiej strony to tak głupio powiedziane, przecież czas nie dobiega końca. Czas nie dobiega końca, bo czas... Czasu nie ma. Jestem w kolejce do zrobienia testu oczywiście na kowida przed wylotem. I powiem wam, że całkiem nieźle to idzie. Miałam opcję w laboratorium za osiemdziesiąt dolarów zrobienia, ale dowiedziałam się o Instytucie Higieny, która jest rządowa, państwowa i ponoć testy są tu za darmo. Listo, Robin. Me dio cosquillas. ¡Ah! Tak mi pan wziął, tak siadł, kazał mi tak blisko niego usiąść naprzeciwko, że myślałam, że zaraz mnie za, za kolana będzie łapał. I tylko mi się w oczy patrzył i mi mówił, że to ci tak włożę do nosa, że będzie cię łaskotało. Dobra, ważne, że pobrali mi próbkę, jutro powinna mieć wynik. Mam nadzieję, że wszystko będzie git i że polecę z tego kraju, bo już wystarczająco, wystarczająco stresu miałam w różnych dziwnych urzędach. No. Idę do sklepu po raz ostatni. Ale dziwna akcja w ogóle. Znaczy dziwna akcja w sensie dziwne uczucie, no. Że idziecie do sklepu w jakimś miejscu prawdopodobnie po raz ostatni. I nie, nie łudźcie się, to nie są wszystkie moje rzeczy. Połowa z, tej, z tego bagażu to jest kawa, druga połowa to, jest, to są koszulki, które kupiłam, żeby przywieźć do Polski z różnymi napisami Wenezuela i tak dalej w prezencie, no albo ktoś będzie chciał taką, to no to mam. Dobra, czas na lotnisko. Ale powiem wam, sizuję się, ponieważ no mamy chyba z jakieś dwadzieścia kart pamięci i wiem, że tutaj na lotniskach jest różnie i mogą bardzo dokładnie przeszukiwać. I teraz wiecie, no jak zobaczą tyle kart pamięci i tak pomyślą, kurde, Czemu ona ma tyle kart pamięci? No to mogliby mi zabrać te wszystkie karty. Nawet by nie ich, nawet by nie ich nie musieli sprawdzać, tylko po prostu mogliby je po prostu zwyczajnie zabrać. No to jestem na lotnisku. Całkiem w porządku to lotnisko. Yy, obecnie z Wenezueli latają jakieś trzy loty dziennie. Więc praktycznie na tej płycie tutaj chyba tylko są osoby z mojego lotu. A tam już jest samolot podstawiony. Powiem wam, no nie chcę, nie wiem, czy mi się chce teraz opowiadać. Przeszukali mnie doszczętnie na każdy sposób. Sprawdzali mi dokumenty. Pytali się, co tu robiłam, co tu robię. Gdzieś tam nie, niefortunnie powiedziałam, że przyjechałam tutaj z, ze znajomymi z Kolumbii. Więc padło podejrzenie, że aha, z Kolumbii. No też wiecie, jest tutaj coś takiego, zwłaszcza jak się wylatuje z Wenezueli samemu, jak się podróżuje. Zwłaszcza taka osoba jak ja, Europejka. Nie stąd. Więc zaraz jest podejrzenie, że ja szmugluję jakieś, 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 jakieś narkotyki. A jeszcze niefortunnie powiedziałam, że przyjechałam tutaj na tydzień ze znajomymi z Kolumbii, więc to już w ogóle było podejrzenie na maksa. Więc wzięli mnie na całą radiografię. Jak oddałam, jak oddałam duży bagaż mój do check-inu, to zaraz mnie wezwali, że będą go przeszukiwać. Więc wyrzucili te wszystkie rzeczy z całej tej, z całej, z całej tej um, torby mojej, którą kupiłam za dziesięć dolarów u Chińczyka. Wszystkie rzeczy wywalili. Ale to jest najlepsze, że tam niby są tacy, że tu sprawdzają, że tutaj pięć, pięciokrotnie mnie sprawdzali, pięcio, pięcio, pięć, pięć innych różnych osób wyrobili mi po prostu różne wywiady. Ale jak tam już, już pakowałam te rzeczy z powrotem, które mi wywalili na stół, tam było dwóch takich trzech młodych yy, chłopaków, którzy tam podpytywali, a, a ty jesteś, a skąd ty jesteś, a, a co tak dobrze mówisz po hiszpańsku, a w ogóle wow, mieszkasz w Caracas, a gdzie mieszkasz w Caracas, a w ogóle Sabana Grande, to w ogóle niebezpiecznie, w ogóle jak ci się podobało, podoba ci się Wenezuela i w ogóle, a w ogóle czy ci, czy ci yy, Wenezuelczycy za tobą gwizdali na ulicach i to, i tamto, i tamto, więc, więc oni, oni w ogóle nie byli zajarani, no nie, że mogą sobie pogadać z jakąś tam blondynką, Polką, która mieszka tutaj przez rok w Wenezueli, ma akcent w ogóle wenezuelski i są w ogóle zafascynowani, więc jakby wiecie, niby tutaj powaga, tutaj wykonują jakąś tam swoją pracę, a z, z, z drugiej strony to tak wiecie. Widzicie, jest dzisiaj mój lot piętnasta pięćdziesiąt Panama, jest ostatni lot w ogóle dzisiaj. Jutro jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście lotów jest jutro. Ale to wszystko właśnie, pięć kierunków, o których wam wspominałam wcześniej. I Panama, dwudziesty szósty gate.
Powiem wam, że na pewno czuliście się kiedyś tak, że wiecie, gdzieś wyjeżdżacie, że wiecie, że jutro budzicie się w innym miejscu, że już nie będzie to samo łóżko. Wiecie, jakby zdajcie sobie sprawę, że nie wiem, jakieś życie, które wiedliście, totalnie się zmienia, nie? Moje, moje życie wyglądało przez, przez rok czasu, no mieszkałam w Caracas, tak? Więc byłam w tej, w tej rzeczywistości. Nagle wiem, że jutro się obudzę i już tu nie będę. Będę gdzieś indziej. Będę w domu gdzieś za, za kilka dni. I taka świadomość tego, że już to tak nie wróci, tak wró- nie wróci tak naprawdę. Albo jak wróci, kiedyś tu wrócę, to już i tak nie będzie to samo, będę mieszkać pewnie gdzieś indziej i to już będzie totalnie coś innego. I taka jest, taki jest, wiecie, taka świadomość, że coś się kończy, jakiś taki rozdział się kończy, taki większy rozdział w życiu się kończy. Dla mnie to jest duży rozdział. <laughs> Dla tego kanału to jest duży rozdział. Ym, to, że przez rok potrafiłam żyć o kilku, o kilku koszulkach, bez komputera. Całe czternaście miesięcy bez komputera przeżyłam. Da się. Mam skarpetkę jako pokrowiec na GoPro. Jak taki prawdziwy po prostu youtuber.
Se le agradece a los pasajeros de Copa del vuelo doscientos veintitrés procedente de Panamá, favor retirar sus equipajes por la puerta.
To ja.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone.
No to Panama i kolejny lot za jakieś piętnaście godzin. Gracias, hasta luego. Wow. Teraz to jest zderzenie z prawdziwym światem. Wyjście z socjalizmu, wyjazd z socjalizmu do normalnego świata kapitalizmu. I no powiem wam, że zderzenie z normalnym światem jest grube. Dawno nie widziałam po prostu ludzi siedzących, pijących kawę z otwartym laptopem, z słuchawkami na uszach. Wow, no czuję się po prostu, <laughs> jakbym z dżungli wyjechała do cywilizacji. No można w sumie tak też to powiedzieć, że tak to w sumie jest.
Wyjazd z dżungli do cywilizacji. Wow. W sumie to nie wiem, gdzie idę, bo lot mam jutro. Bagaż mam nadany już na jutro tak samo, więc go nie muszę odbierać. Eee, chciałam coś zjeść. Nie wiem, czuję się, jakbym wróciła do Matrixa. Ludzie mają post-traumatic stress disorder, to ja będę mieć post-socjalizm, post-socjalizmo stress disorder. Tak mi się coś wydaje. Nie wiem. Wiecie, to nie jest do końca tak, że ja jestem zachwycona tym, co tutaj mogę znaleźć. Bardziej jestem chyba przerażona. Ale co mi się podoba, napisane jest tam, że dla ludzi, dla, pana, dla Panamejczyków jest dwadzieścia procent zniżki na wszystko. Dobra, chciałam przynajmniej zjeść normalny posiłek na lotnisku, a nie jakieś kanapki zimne, harapy, tylko świeżo przygotowane jedzenie. Że dob- dobrze trafiona. Jutro ląduję w Barranquilli i zostaje mi tydzień w Kolumbii, bo wracam do Polski. Lecę z Bogoty, ale powiem wam, że nie, nie jestem w stanie spędzić tygodnia w Bogocie. Nie jestem w stanie. Tam jest tak zimno, leje, do tego duże miasto. Paskudnie. W sensie, no, miasto jest ładne na jeden dzień. A tak, żeby być tydzień, to absolutnie. Więc Adusia ląduje jutro w Barranquilli i prosto na plażę. To jest mega faza, bo na całym lotnisku, wyobraźcie sobie, jest tylko jedna sieć Wi-Fi, która należy do lotniska. Pierwsze trzydzieści minut jest gratis, ale już za kolejne trzydzieści minut trzeba płacić trzy dolary. I chodziłam tutaj po różnych barach, knajpach pytać i, i wszyscy mówią, że tak, tak jest. Jest po prostu lotnisko ma monopol, robi na tym biznes i żaden lokal nie ma swojej sieci Wi-Fi. Więc wiecie, lokale się zamykają teraz, zresztą i tak, co mi z tego, żeby byłyby otwarte, jeśli nie ma i tak internetu. A chciałam kilka rzeczy zrobić. Okazuje się, że, że nie mogę. Ale na, na maksa, faza na maksa, faza na maksa. I podobno na całym lotnisku, a to jest duże lotnisko przecież Panama. Lokale zamykają o ósmej, ósmej trzydzieści. Restauracje, knajpy. I tylko jedna, jedna, jedna kafejka jest czynna na całym lotnisku w nocy. Także zapowiada się gruba noc. Także sobie tutaj kupiłam Nie śmiejcie się za skarpety. Chai latte. Żeby trochę się ogrzać w takim, w tej klimie dziwnej. Zrobię sobie noc wyciszenia, noc tranzycji, z socjalizmu do kapitalizmu. Muszę, muszę to przespać tak naprawdę. Dawno nie piłam chai latte, tego w Wenezueli nie było. Przynajmniej tyle się mogę nacieszyć kapitalizmem. Powiem, że jedną z lepszych rzeczy na lotniskach, zawsze na lotnisku, to jest obowiązkowy przystanek w sklepach duty free. Popsykanie się perfumem, perfumkiem jakimś fajnym, którego yy, nie zamierzam kupić, ale ładnie pachnie. <laughs> I sobie prysnęłam i tak mi tutaj ładnie pachnie Caroliną Herrerą. Zresztą Carolina Herrera jest Wenezuelką. Na aplikacji Netflixa jest fajna opcja. Nie wiem, czy wszyscy, czy wszyscy nie wiedzą. Jak się ma aplikację Netflixa w telefonie, to można sobie ściągnąć, yy, jak się ma sieć, jak się można sobie ściągnąć film i sobie go później oglądać offline. Więc mam trzy filmy ściągnięte chyba. Jeden jakiś dokument w ogóle o, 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 o Hitlerze. Wi-Fi. Tak, no jest Wi-Fi, jest. Płać pan, <laughs> płać pan trzy dolary za trzydzieści, za trzydzieści minut. Robi mi dał dwa boliwary. Ogarnijcie temat. dwa tysiące dwunasty rok, dwa boliwary. Dwa boliwary, to teraz dwa miliony boliwarów, to nawet dolar nie jest, to wiecie, dwa boliwary. Wow. Mam mnóstwo różnych banknotów od Robina. Wow. I też to, co widzieliście już, ale ja to mam teraz fizycznie. Karty telefoniczne. Wow. Bo jakiś widz tak, że mi napisał, że słuchaj, te karty w Europie są warte miliony. I odpowiedziałam Robinowi, nie żeby tam, wiecie, od razu się napalać, żeby sprzedawał. I Robin mówi, słuchaj, to weź te karty. I w sumie to, czekajcie, nie wiem, z tą kamerą. Multitasking mi nie idzie. I w sumie to co? No nie myślę jakoś sprzedawać tych kart, ale na razie je mam. Zobaczymy, jaka będzie wola Robina. A więc, moi drodzy, jestem w toalecie, bo szukałam miejsca, żeby zrobić nagranie do radia, które potrzebuję dokończyć. Ale że tam siadam po prostu na sali i nagrywam, słychać klimatyzację, wszystko, wszystko, wszystko słychać, więc, więc po prostu rozkładam się tutaj w, w toalecie i będę nagrywać. Nagrywam dla, dla czwórki audycję co drugi tydzień. Ostatnia, ostatnia z Wenezueli tym razem, więc Zabieram się tutaj do nagrywania. W końcu koszulka do czegoś zobowiązuje, nie? <laughs> I jak ja to mam sobie przypiąć ten mikrofon? Wow. Jakoś tak. No ja to podpatrzyłam u youtuberów, że się zakrywają kocem, żeby nie było echa, no bo w końcu jestem w toalecie. Ale nie mam koca, ale nie mam jak się zakryć. Zostaje mi bluza. Jakoś tak może nagram, może tak będzie coś. Tak to nie coś z tego. Nie będzie. Nic z tego nigdy nie będzie. Nie no, za duże echo jest, kochani. Będę musiała nagrać to jutro. Wcale nie trzeba kupować butelki wody za dolara czy za dwa. Dużo lotnisk ma, jak to się mówi po polsku, wodopoje. Nie wiem, jak to nazwać. Więc idziemy. Tu już obczaiłam, jest dobra miejscówka do spania, bo nie jest zimno. Tak od klimy. I można się trochę schować od światła. Bo tam dalej to po prostu jest takie światło, że, że nie ma tak, że można oko zmrużyć. Jeszcze nigdy nie byłam w środku, w kapliczce. Na lotnisku. Fajnie. I flaga Panamy oczywiście. Ołtarz. Nie wiem, czy dzielić się z wami tym, co mi przyszło do głowy, ale przyszło mi do głowy to, że na tych ławkach, że te ławki nie są odgrodzone, to jak te krzesła tam. Wiecie, co, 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 co mam na myśli? Właśnie teraz pytanie. Czy wypada, czy nie wypada? Z jednej strony dom Boży. Czemu nie? A z drugiej strony, no to trochę... To trochę słabo, co nie? Nie, chyba nie zrobię tego. Nie będę robić wstydu Polsce. Aeropuerto Cumen Panama San Pablo, San Juan Pablo segundo Papa. Na cześć naszego papieża Polaka. No widzicie, jak tu jest na lotnisku teraz. Mam wrażenie, że tak, jak mówię tak cicho, to mam wrażenie, że tak jakby mnie wszyscy słyszeli.
To było moje miejsce noclegowe dzisiaj. Poduszka i łóżko.
Estimados pasajeros, recuerde evitar aglomeraciones y mantén una sana distancia.
Tak mniej więcej człowiek wygląda po nocy lotnisku, ale nie było źle. Powiem wam, że nie było tak źle, jak myślałam, że może być.
Documento.
Ale dzień dobry. Przygód ciąg dalszy. Więc jestem w Kolumbii, w Barranquilli. Chyba tutaj, chyba tutaj się w ogóle skończy ten vlog, no bo ileż można <laughs> i jak długa może być historia lotu i wylotu z Wenezueli. No już doleciałam do Kolumbii i zobaczymy, czy coś jeszcze w Kolumbii ponagrywam. No to będzie już w odrębnych filmach. Także dzięki za towarzyszenie mi w wyjeździe moim z kraju, z, z Boliwariańskiej Republiki, z, z, z Republiki Boliwariańskiej Wenezueli do Kolumbii i towarzyszyliście mi w moim szoku kulturowym i w postsocjalistycznym stress disorder. <laughs> Także trzymajcie się, buziaki, czekam na wasze komentarze i oczywiście łapki w górę. Pa, pa, do następnego.